Cześć, chciałabym Wam dzisiaj pokazać, czym się różni półsłupek od półsłupka nawijanego. Mam tu kawałek swojej robótki, ale równie dobrze możecie sobie wyobrazić, że to jest na przykład początek łańcuszka. A więc wkładamy szydełko w oczko. Najpierw zaczynamy od półsłupka. Przekładamy szydełko, nabieramy nić, przeciągamy i mamy dwie pętelki na szydełku. Za, nabieramy nić na szydełko i przeciągamy przez dwa oczka. I tak wygląda półsłupek. Jeszcze raz. Przekładamy, tylko mamy tu jedno, jedno oczko na szydełku. Przekładamy szydełko przez oczko, nabieramy nić, przeciągamy i zahaczamy nić roboczą i przeciągamy przez dwa oczka. I to jest półsłupek. Jeszcze raz. I przeciągamy przez dwa oczka. A półsłupek nawijany różni się tym, że na początku należy nić roboczą nawinąć na szydełko, a reszta jest tak samo, czyli przekładamy nić, na, najpierw nawijamy na szydełko, przekładamy przez oczko, przeciągamy nić roboczą na drugą stronę i tym razem mamy trzy oczka nabrane na szydełko i nić roboczą przeciągamy przez wszystkie trzy oczka. I tu jest półsłupek, a tu jest półsłupek nawijany. On jest troszkę wyższy. Jeszcze raz. Nabieramy nić na szydełko, przekładamy przez oczko, zabieramy nić na drugą stronę, mamy trzy, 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 trzy nici na szydełku i nabieramy nić roboczą, przeciągając przez wszystkie trzy. I tu mamy dwa półsłupki nawijane, a tu mamy trzy półsłupki. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że filmik był dla Was pomocny. Pozdrawiam.